Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Simsowej, adwentowej serii kalendarza naszego, dwanaście starterów do świąt. I dziś robimy domek w Sulani. Oczywiście, jak ostatnio często mówię, chyba ja powinnam zacząć mówić, kiedy odcinek będzie dłuższy, no ale ten będzie troszeczkę krótszy. Głównie dlatego, że nie czuję się ostatnio najlepiej, jakoś mnie coś dopadło, mam wrażenie. Raczej w większości są to problemy, które mam już od jakiegoś czasu i, i niestety się zaczyna. Jak udało mi się przetrwać tamten tydzień, to ten zaczyna się rysować bardzo, nawet bardzo, bardzo pod znakiem zapytania. Więc ewentualnie w tym tygodniu mogę pominąć jeden odcinek, albo bardziej mogę pominąć jeden dzień. Bo odcinki i tak się pojawią, najwyżej pojawią się właśnie dwa w jeden dzień, ale możliwe, że nie będę w stanie i na siłach dograć Wam wszystkiego. No, wydaje mi się, że najprędzej w środę, czyli jutro. Bo nagrywam teraz w poniedziałek i, i widzę, że po prostu dzisiaj zbyt dużo nie zrobię. A kolejne wolne mam, znaczy takie bardziej wolne mam dopiero w środę, więc w środę jakbym zasiadła sobie, to może bym się wyrobiła, ale już nie w środę samą, a dopiero na czwartek, piątek. Myślę, że jeden dzień tylko pominę, ale nie powiem jakby <laughs> co wyjdzie. Najwyżej tak jak mówię, jeżeli nie uda mi się jednego dnia puścić, to po prostu puszczę dwa odcinki jednego dnia, trudno. Będzie co ma być, wolę ostrzec, bo naprawdę czuję się słabiutko ostatnio. Znaczy ostatnio, dziś, wczoraj. I dzisiaj mogę też tak brzmieć troszeczkę bardziej, moje, moje, ten, mój głos może być troszeczkę taki niższy, spokojniejszy, więc polecam przyspieszenie. Dzisiejszy starter jest w Sulani. On jest dość typowy z takich, co robię, głównie właśnie takie na planie prostokąta, do tego naokoło, znaczy przynajmniej z dwóch stron taki lekki tarasik. Dodatkowo do tego mamy takie bardzo otwarte wejścia, bardzo otwarte okna, duże przede wszystkim, przestrzenne wszystko. Znaczy nie, że duży jest ten domek, bo starter jest dość mały, ale chodzi, że wiecie, otwarte, przewiewne przestrzenie, jasne, ale też i kolorowe bardzo, bo zdecydowałam się na troszkę, chociaż odrobinkę koloru. Tutaj działka jest dwadzieścia na dwadzieścia, jest to jedyna chyba działka, nie no dobra, nie jedyna, ale jedna, która ma, jest tak mała i nie ma jakby wody na sobie, bo próbowałam jeszcze sprawdzić resztę, te z, wod- z wodami, ale te z wodami były stanowczo droższe, żeby je kupić w ogóle. Ta ma bardzo niską cenę startową, do tego można było właśnie skorzystać z dużej ilości dzięki temu jakichś tam rzeczy, nawet elementów dekoracyjnych. Mamy łazienkę, mamy salon, mamy kuchnię, mamy jadalnię, mamy sypialnię, mamy wszystko, co potrzeba. W takim, myślę, wyspiarskim stylu delikatnie. Możliwe, że to się troszeczkę Wam będzie różniło, bo jak nagrywałam, to miałam taki średni dzień i średnio mi się podobało to, co robię i później no troszeczkę pozmieniałam. Także zawsze i tak zapraszam Was na zdjęcia końcowe, bo cały taki wydźwięk tego, co mi się ostatecznie udało osiągnąć, jest zawsze na zdjęciach. Dużo z Was pyta, czy będę je wstawiać w ogóle. I tak, tak, <laughs> będę, tylko że po prostu jestem tak nieogarnięta przez to, że tak szybko staram się nagrywać, szybko staram się montować i wrzucać wam i się wyrobić codziennie z tym. I głównie właśnie z tego powodu zapominam je sobie zapisać w bibliotece i później je wrzucić. Więc no na zasadzie hurtowości, jakby w końcu ogarnę się może właśnie w środę, nawrzucam je wszystkie. Po prostu będzie, jak to zawsze właśnie mówię, hurtowo wszystko, co zapomniałam, powrzucane, żeby było razem. I żebyście mieli możliwość, bo faktycznie startery są dużo, dużo, dużo bardziej przydatne dla was. Więc nie dziwię się, że faktycznie się o nie pytacie, dopytujecie i kiedy będą. Ogólnie patrzę, że ta seria wam się, w ogóle, że świąteczna seria jest fajnie oglądana. Cieszę się, że przychodzicie na nią codziennie praktycznie, bo widzę stałe osoby głównie. Przynajmniej w komentarzach widzę stałe osoby. Fajnie, że możemy sobie ten czas spędzić, w szczególności, że przynajmniej ja w tym, w te święta za bardzo nie czuję świąt i, i nie za bardzo mam czas, żeby się przygotować. I słyszę, że mój <laughs> Daniel szeleści w kuchni i nasypuje se, sypie se płatki. I mam nadzieję, że tego nie słychać na nagraniu, ale ja dzisiaj mówię dość cicho, więc możliwe, że będzie to słychać. Tak domowo, tak prosto, no co zrobić? Tak to już jest, a gorzej, że na górze też mi tam coś stukają. A ja naprawdę dzisiaj nie mam siły głośniej mówić. No ale cóż, odcinek bez dźwięków natury mieszkania w bloku to nie jest odcinek, także cóż, trzeba to jakoś przeżyć i jakoś to będzie. Jakoś w miarę zazwyczaj mnie słychać, mimo tego, że za... za... O, ho, ho, łomot. Zazwyczaj na każdym odcinku się tak dzieje, więc trudno. Nie mam niestety wyciszonego pomieszczenia dźwiękoszczelnego jakiegoś, żeby móc w nim nagrywać. A z drugiej strony zawsze jest o czym pogadać i o, z czego się pośmiać. Na odcinku nawet. Ale ogólnie wracając, naprawdę się cieszę, że oglądacie, że serie są ciepło przyjmowane, że i część z was też razem ze mną robi coś do świąt. Lubiłam to jako właśnie taką coroczną inicjatywę, że sobie coś robimy razem. Gdzieś tam do czegoś się inspirujemy, gdzieś tam do czegoś się zbieramy w sobie i robimy coś. W tym roku też się właśnie wiele zmieniło, więc fajnie, że ten Simsmas, bo w sumie najbardziej to do tego pasuje, taka nazwa, jest różny. Mimo tego, że jest podobny, tak jak co roku, jakieś tam pokoje, mamy mody, ale jakby odzwierciedla to, co się działo też w tym roku z moim kanałem i to, że przeszłam też na dużo więcej kontentu Simsów no C C. I w sumie jak tak pomyślałam, no to taki był mój zamysł w ogóle, jak zaczynałam jeszcze na Sims Weeku, że chciałabym prowadzić kanał, pokazywać, że bez modów też się da grać w czwórkę, że jest to dość fajna gra i ogólnie ma dużo jakichś tam rzeczy, można dużo wymyślić, dużo rzeczy można zrobić i gdzieś to zatraciłam w pewnym momencie. Nie uważam, że na minus, bo po prostu to później wróciło, ale nie jest to też coś, co uważam na plus, <laughs> szczerze mówiąc. Znaczy na plus uważam to, że udało mi się znaleźć też fajne mody, fajnych moderów, że jest masa naprawdę świetnych modów. Że artystycznie dzięki modom mogłam się wyżyć, że mogłam wam pokazać, co naprawdę gdzieś tam chcę wam pokazać, a nie typowo ograniczać się tylko do no C C Ale też się bardzo cieszę, że w momencie, kiedy potrzebowałam tej zmiany, kiedy zeszłam z modów do kontentu bardziej growego, to było dużo chętnych osób na to i jest dużo chętnych osób na to, żeby to oglądać. I tak naprawdę ten rok mi to pokazał, bo głównie robiliśmy, w tym roku mam wrażenie, że głównie robiliśmy no C C. Kilka było serii z modami, ale nie jakoś tam super dużo. Myślę, że tak siedemdziesiąt procent to był content no C C, a trzydzieści procent tak mody. Naprawdę, naprawdę fajne przeżycie, fajna zmiana, myślę. I to jest takie połączenie dwóch światów, bo ja lubię sobie meblować w tym świecie z modami, ale jednak jak gram, to lubię grać w tym świecie typowo simowym. Powiem, że nawet kiedyś próbowałam, że sobie tylko maxismacze będę brała do grania, ale nie, ja po prostu lubię grać w domkach typowo stworzonych rzeczami z gry. I zawsze jak gdzieś tam sobie grałam, to, to autentycznie nie mam domku poza tą jedną serią, którą miałam na Sims Weeku, to ja w swoich rozgrywkach nie używałam modów. Także fajnie było móc połączyć to i to razem. I że to się faktycznie jakoś tam sprawdza w miarę. Tak jak mówiłam, długo dzisiaj nie będę gadać. Tutaj i tak tak sentymentalnie poleciałam, ale to chyba kwestia tego, że się tak poczuwam dzisiaj jakoś słabiutko. I moje myśli gdzieś tam idą w nostalgię, w myślenie o jakichś takich rzeczach, które gdzieś tam planowałam, coś gdzieś robiłam, myślach o zmianach, które zaszły ogólnie w tym roku. Ale i też jest taki okres, że myśli się o tym jednak całym, całym, całym roku. Podsumowuje się powoli przed tym pierwszym i myśli się o tym, co nas czeka dalej, no. Ale nie będę dzisiaj o tym dywagować, bo no nie mam dzisiaj siły na to. Także dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście widzimy się w komentarzach, bo na komentarze będę mogła odpisywać. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy lubicie SULANI, od którego miasta zaczynacie zazwyczaj. Wiem, że pytałam już Was parę razy, ale chętnie się dowiem od kolejnych osób, które jeszcze mi nie pisały o tym. Jeżeli się Wam podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Mi tutaj szurają, tupają, bo oczywiście jest śnieżnie na Podlasiu. Także nie przedłużam. Do usłyszenia. Możliwe, że jutro, możliwe, że w czwartek ze zdwojoną siłą. Do usłyszenia i pa pa!